Mam przyjemność przedstawić naszego najmłodszego aktora, który ma na imię Mateusz, nazywa się Sitko. Taką specjalną dedykację przeczyta dla swojej babci.
A gdy ciebie kto zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem? Mórześ z tego łanu żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem. Mórże jesteś z takiej chaty, co piastowską chatą była, żeś z tej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła.
Ale ten wiersz Marii Konopnickiej bardzo odpowiedni do naszej wystawy jest również w wystawie naszej. Dziękuję bardzo.